Dziwne.
O, konkret.
Dlaczego?
No zobacz. Widzisz, panie?
Hebugalaja. Hebugalaja. Kalajau. Nie, nie!
No, teraz będziemy tutaj nawarstwiać. Tata się nie może ogarnąć z tymi szczypcami połamanymi. Dobra, uwaga.
Zamyka.
Olgierd, ale jak ja tutaj operuję tym, to ty mnie za ramię nie łap, dobra?
Co?
Nie łap mnie za rękę, jak ja tutaj coś działam tymi szczypcami.
Tety! Patrz, co znalazłem!
Co, jakiegoś poprzedniego właściciela działki żeś znalazł w ziemi?
Nie.
No, korzonek, może żeńszeń. To zostaw, tacie się przyda.
A co to jest zęsień?
Żeńszeń to taki korzeń, że jak się podobno go żre, to człowiek jest długo silny, zdrowy, ma siły witalne, wiesz?
To? Źle.
I w ogóle jest przeranżer.
Randall.
No.
A po co ci się przy...
No bo tata już, tata już nie jest najmłodszy, wiesz, może mi się dlatego przyda.
Proszę. Proszę bardzo. Gdzie mam ci położyć?
Czekaj. Ej, patrzę tutaj, co tu się dzieje. No. Dobra.
Gdzie mam ci położyć?
Trzymaj.
Dlaczego ty ją trzymasz?
No to będziesz moim, że tak powiem, dobrodziejem. Jak zasłabnę, to mi wtedy podasz ten korzonek. Ja sobie go pociućkam tutaj, żeby nie palnąć głową w palenisko. I będzie gitarra, jak to się mówi.
Dobrze. Dobrze.
Dobra. No.
Wystarczy teraz taki. Co to się pojawiło? Mhm. Wyciągam teraz.
Ej, nie jest ten korzonek.
To nie jest żeńszeń?
Tak.
A skąd wiesz?
A ty znasz się na korzeniach?
No ja tylko na swoim korzeniu się znam.
A nie znasz się na owcy?
No na, na takich korzonkach co w ziemi... A, korzonki co, ci w ziemi, co w ziemi rosną, to nie. To się nie znam.
Czyli nie znasz tego.
No, wydawało mi się, że to żeńszeń jest, no, synek.
Ale ten... Nie, to jest żeńszeń chyba.
Tak?
Chyba. A, a, a żeńsienie mają tu takie dziury? Takie dziury.
Synek, wiesz co, żeńszeń to chyba raczej w Azji można napotkać, wiesz? Na kontynencie, który nazywa się Azja.
Czyli to... Czy, a,
Tam, gdzie Chińczycy mieszkają na przykład.
czyli kiedyś tu była?
Azja?
Mhm.
Była w czasie drugiej wojny światowej, jak rosyjska armia przyszła do nas, to może niektórzy mówili, że to Azja nadeszła, wiesz? Bo oni się tak zachowywali, wiesz, nie, niezbyt elegancko. Nie, synek, to chyba normalny korzeń, jakiś pokrzywy jest, wiesz, też jest zdrowy, ale go dobrze przyrządzić, przysmażyć, ugotować, podać z czymś dobrym, z piweczkiem jakimś. A ty mnie tu każesz korzenie takie suche pierdzielać.
Myślałam, że nie trzeba.
No, że to nie trzeba przygotować odpowiednio. Zawsze musi być jakiś, wiesz, savoir vivre, że tak powiem, utrzymany. Nie? No, zobaczymy teraz tutaj coś.
Może znajdę drugi, co?
No.
Może.
Trzeba dokładnie go z tej strony obcyndolić.
Brrr. No bo ja lubię jednak większy.
No nie wiem, czy to jest... Nie wiem, czy to jest pęknięcie, czy to jest, kurde, jak młotkiem przywaliłem się, rozwarstwiło coś. O właśnie.
Co? Co pokaż?
Tutaj takie coś, widzisz?
Nie wiem, co to jest. A nie, to... A, już wiem, co to jest. Jeszcze ja to wtedy kantem młotka przy, przywaliłem i się za...
Się za co?
No się za, tak przesunął się ten kawałek metalu, że wygląda, jakby było pęknięcie, a to jest... Widzisz, patrz, jak szybko trwa.
O, piesek.
No, pies przyszedł.
Od sąsiadów.
No.
One chciało liście zjeść.
To co, Olgerd, zrobimy z tego jakiś konkretny kozik?
Tak.
Dobrze.
Ale wiesz co?